To pierwszego to jest jedenastego kwietnia, a to wczorajsze dwa zdjęcia.
To czternastego czy jedenastego.
Tutaj w całej okazałości.
Gdzieś siedzi do...
Miałem sygnały od mieszkańców, że to ptactwo nie pozwala im spać, zakłóca spokój i dlatego myśmy, dlatego myśmy te kratki zakładali tutaj.
Halo? Przepraszam bardzo. No cześć, Michał. Słyszysz? Ty jesteś...
Pani zauważyła, że coś się dzieje niedobrego.
Tak, tak.
Kiedy to było?
To, że pojawiły się puszczyki, zauważyłam dawno, bo już na początku kwietnia.
Mhm.
A to, że zostały kratki zamurowane jedenastego. Robiłam zdjęcia, no bo to jest ciekawostka, więc po prostu robiłam zdjęcia tym, tym puszczykom.
Mhm. Które tutaj się próbowały dostać, tak?
Tak, tak. Po tym jak zostały te kratki założone, myśleliśmy, że po prostu puszczyki znikną, no bo kratki zostały założone i tyle.
Mhm.
Wyczytałam gdzieś w internecie, że, że to, to jest okres lęgowy. No trudno, powiedzieliśmy trudno, prawda? Natomiast ostatnio, około, nie wiem, tygodnia, zauważyliśmy, że te puszczyki zaczynają piszczeć małe.
Mhm.
Ewidentnie słychać pisk za krat, no i zauważyliśmy, że gdzieś około godziny dwudziestej po prostu matka przylatuje i, i dokarmia te puszczyki. Broni przed wronami to gniazdo. No to jest no, nieciekawa sprawa.
W którym miejscu jest to gniazdo?
Tu, tu, tutaj nad, nad oknami, w tych dwóch kratkach.
Mhm. To jest ta pierwsza, ta, te dwie kratki.
Pierwsza, do pierwszej i do drugiej lata, także bardzo możliwe, że po prostu nawet w dwóch są.
Mhm. Pani mówiła, że, że słychać, jak piszczą te.
Tak.
Gdzie pani to, to, to słyszała? Jakoś?
Ja mieszkam w bloku naprzeciwko.
Aha, i, i to jest tak, tak, tak głośno, że słychać?
Tak, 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 tak. Dlatego dziwię się, że ludzie, którzy mieszkają pod tymi kratkami, nie, nie zgłaszali tego wcześniej, prawda?
Mhm.
Mieszkańcy alarmowali, że ptactwo dobija się do bloku, nie daje im spać, niszczy elewację. No i stąd
No ale oni nie, nie słyszeli tych piskląt, że, że tam, że to jest powód?
nie, nie, nie było, nie było nigdy zgłoszenia, że to jest przyczyna piskląt, tylko że ptactwo po prostu szuka sobie miejsca, gniazd i dostaje się, wyrywa kratki. No i tak jak mówię, niszczy to wszystko, zakłóca spokój.
Mhm. Mhm.
Był czas taki, że były wyrwane dwie kratki. Za jakiś czas była wyrwana jeszcze jedna.
Mhm.
I ptaki tutaj no, systematycznie wyrywają to.
No niestety, tak jak mówiłem panu przez telefon, prawo jest takie, że od piętnastego marca do piętnastego października bez zezwolenia Regionalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska nie ma prawa nikt nic robić z gniazdami lęgowymi ptaków, które są niestety tutaj w środowisku miejskim. Czy to są gołębie, czy to są, czy to są inne, innego rodzaju ptaki, po prostu nie wolno. I tu w tym wypadku Popełniliście Państwo, już powiem spokojnie, że tak powiem, złamaliście przepisy ustawy o ochronie zwierząt i zalecenia Generalnej Dyrekcji Ochrony Środowiska. I moje zalecenie jest jednoznaczne. Po prostu trzeba otworzyć tą kratę i pozwolić tym ptakom funkcjonować, dopóki nie odlecą.
Jeżeli takie prawo jest, jak pan mówi, to, a sądzę, że takie na pewno jest, zrobimy to. Oczywiście nie będziemy tutaj stawiać jakichś przeszkód.
Mhm. Czy damy radę dzisiaj coś, kogoś wezwać, żeby to zdjęli?
To znaczy tak, no to by się wiązało z zamówieniem podnośnika, ponieważ jest to praca na wysokości. No ale, ale postaramy się.
Od dachu się nie da zejść? Nie ma znaczenia, czy to jest czyste. Ja uważam, że tą pierwszą trzeba zdjąć, z tego względu, że tutaj najczęściej przychodzą i te młode są tutaj.
No dobra.
Także umówmy się, żeby już nie było niedomówień.
To już żeby nie było.
Dobra.
Ale proszę Państwa, to było zakładane na początku kwietnia, to jeszcze tam nie było, jeszcze wylęgu nie było.
Proszę pana, niezgodnie z, niezgodnie z prawem.
Nie dyskutujemy. Mamy jedną kratkę zdjąć i zdejmiemy. I proszę tą kratkę zdjąć.
To?
Pierwszą, tak.
Tak.
Tak. Ma pan jakieś narzędzie, żeby tam dostać się?
Tak, mam.
Majster, ale to zgodnie z B H P.
Tak.
Jezu, nie mogę.
Tutaj, tutaj, tutaj. Ach, kurczę, wywątkę nie stąd. O. Rzuć pan. O, no.
A co pan tam chce?
Niech pan schodzi już.
Już!
Proszę tam nie zaglądać w tej chwili, bo nie straszyć tam nic.
Uciekaj!